Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo. Rząd PiS, czyli rząd populizmu i socjalizmu, po pierwsze, bezlitośnie łupi pracujących Polaków, nieustannie podwyższając podatki. Po drugie, wywłaszcza Polaków z ich ciężko zarobionych pieniędzy i z ich oszczędności poprzez gigantyczną inflację, za którą odpowiada ten rząd i która jest świadomie przez niego wywołana. Jeszcze do tego wrócę. Po trzecie, uwłaszcza się na pieniądzach Polaków. Zmarły dzisiaj wybitny pisarz Milan Kundera powiedział, że walka człowieka z władzą to jest walka pamięci z zapomnieniem. I na straży pamięci i prawdy o tym, co robicie w ostatnich latach, stoi Konfederacja. Pani minister finansów raczyła była wspomnieć o podatkach. To przypomnijmy. Platforma Obywatelska w 8 lat swoich rządów wprowadziła 21 podwyżek podatków i opłat, a Prawo i Sprawiedliwość kilkadziesiąt w ciągu ostatnich lat. Wymienimy parę. Podatek bankowy, podatek handlowy, danina solidarnościowa, opłata emisyjna od paliw, opłata przejściowa, tak zwana opłata mocowa za prąd, podatek galeryjny, opłata za wpis do rejestru BDO, opłata recyklingowa, opłata denna od przystani, opłata wodna, podwyżka podatku akcyzowego na alkohole, wyroby tytoniowe i papierosy, podwyżka opłat za wywóz śmieci, podatek deszczowy, podwyżka opłaty paliwowej, podatek od serwisów VOD, podatek cukrowy, coroczna podwyżka składek ZUS, podwyżka opłaty OZE, podatek od tzw. małpek, podwyżka abonamentu RTV, podatek od plastiku, podwójne opodatkowanie spółek komandytowych, podwyżka stawek maksymalnych opłat lokalnych. Jesteście ugrupowaniem łupienia pracujących Polaków, jesteście ugrupowaniem wysokich, skomplikowanych podatków. Druga rzecz, inflacja. Mieliśmy do czynienia z kolejnym stand-upem prezesa NBP, człowiekiem, który <laughs> bez zająknienia okłamuje miliony Polaków. Okłamuje ich w tym, że inflacja jest nieślubnym dzieckiem trzech panów: Glapińskiego, Kaczyńskiego i Morawieckiego. Każdy niezależny ekspert ekonomista powie, że ponad połowa inflacji jest wywołana świadomą polityką rządu, drukiem pustego pieniądza i zbyt późnym podnoszeniem stóp procentowych. Zresztą w ostatnich latach toczyła się dosyć otwarta debata w Radzie Polityki Pieniężnej. Na przykład dr Kamil Zubelewicz wskazywał już parę lat temu, że należało podnosić stopy procentowe. PiS tego nie zrobił. Dlaczego? I to jest bardzo ważne. Dlatego, że w ich interesie jest dojenie Polaków inflacją, dojenie Polaków podatkiem inflacyjnym. Inflacja jest w interesie rządu. Tak? Jedynym ugrupowaniem przeciwnym inflacji i ostrzegającym przed tym, co się teraz dzieje, czyli tym, że Polacy są wywłaszczani z niewielkich oszczędności i z tego, co zarabiają przez rząd, była przez lata Konfederacja i środowisko wolnościowe. Trzecia rzecz.
Miażdżące wystąpienie prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Pierwszy raz w historii rząd nie dostał pozytywnej oceny wykonania budżetu. O czym mówił pan prezes, którego pracę bardzo szanuję. Mówił o tym, że mamy 300 miliardów złotych poza oficjalnym licznikiem zadłużenia. Mówił o tym, że przez to, że zdecydowaliście się zaciągać dług poprzez te wszystkie wasze prywatne, sprywatyzowane fundusze, 12 miliardów złotych więcej wyniosła opłata za obsługę długu. To są, szanowni państwo, sprawy kryminalne. Natomiast ja mogę powiedzieć coś, czego może panu prezesowi NIK nie wypadało powiedzieć, co się dzieje z tymi pieniędzmi. Otóż te pieniądze, powiedzmy to wprost Polakom, są rozkradane przez pisowców, są rozkradane przez funkcjonariuszy tej władzy. Jeżeli pan prezes raczył był powiedzieć, że wychodziło średnio kilkanaście sekund na rozpatrzenie jednego wniosku, to jest przecież kpina. My mamy prawo i musimy zakładać, że te pieniądze po prostu są rozkradane i wy się na tych pieniądzach uwłaszczacie. Konfederacja będzie oczywiście przeciwko udzieleniu absolutorium za wykonanie budżetu za 2022 rok. Milan Kundera napisał jeszcze jedną ciekawą rzecz. Na kartach policyjnych archiwów jest jedyna nasza nieśmiertelność. Szanowni Państwo, Konfederacja rozliczy pisowskich złodziei i zapewnimy wam nieśmiertelność na kartach policyjnych archiwów. Dziękuję bardzo.
Pani poseł Paulina Hennig.